W tym odcinku Serial Killers wybierzemy się do Los Angeles lat 30.
A wszystko za sprawą nowej produkcji HBO, Perry Mason. Julia Taczanowska, zapraszamy.
Łukasz Muszyński. Perry Mason, czy w ogóle kojarzy ci się z czymś ten serial? Obejrzałeś, czytałeś książki może?
Nie no, przypuszczam, że w Polsce jest jakieś grono fanów, którzy wiedzą, kim jest Perry Mason, natomiast to jest przede wszystkim postać związana z amerykańską literaturą i tam to jest ikona wręcz. Autor cyklu, czyli Erle Stanley Gardner, wydał ponad 80 książek i opowiadań od lat 30. I z tego, co wyczytałem na cudownej Wikipedii, jest to <laughs> trzecia najpopularniejsza seria w ogóle w historii amerykańskiej literatury. Ona oczywiście też doczekała się szeregu ekranizacji filmowych, telewizyjnych i jest wciąż bardzo poczytna.
Tak. Tak, no był, ja pamiętam, był serial z lat 50., którego nie widziałam żadnego odcinka. I był też serial taki z lat 70., gdzie już był starszy Perry Mason i występował. Natomiast to jest zupełnie nowa odsłona. To jest coś w stylu origin story, bym powiedziała, gdzie Perry Mason nie jest jeszcze adwokatem, natomiast jest prywatnym detektywem.
No tak, ponieważ w książkach tak naprawdę autor bardzo mało mówi w ogóle o przeszłości Perry'ego Masona, natomiast tutaj rzeczywiście dostajemy origin story, okazuje się, że jest on weteranem I wojny światowej, targanym, którego prześladują różne demony przeszłości.
Tak. No taki klasyczny, klasyczny noirowy bohater po prostu. Stąd też na przykład było moje zdziwienie, że właśnie włączyłam ten pierwszy odcinek i patrzę, ojej, przecież to miał być sądowy dramat, a tutaj jest prywatny detektyw.
Co ciekawe, pierwotnie główną rolę w tym serialu miał zagrać Robert Downey Jr., ale ostatecznie zadowolił się stanowiskiem producenta wykonawczego i być może dobrze, bo wydaje mi się, że ten gwiazdorski blask, jaki rozsiewa twórca roli Ironmana i Sherlocka Holmesa, nie do końca pasowałby do tej wizji Perry'ego Masona, którą zaproponowali scenarzyści, bo to jest taki spsiały bohater, facet, który ciągnie za sobą bagaż tragicznych doświadczeń, nie jest gwiazdą palestry, wręcz przeciwnie, jest podrzędnym detektywem, który nurza się w różnych brudach celebrytów i dopiero przez te wydarzenia ekranowe dostaje szansę na to, żeby, no właśnie, odkupić winy przeszłości i też zdobyć ponownie szacunek dla siebie.
Tak. Tak, tak. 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 Tak, tak, tak. I odtwórca tej roli, czyli Matthew Rhys, jest moim zdaniem jest wybitnie wyśmienity. Znaczy jest naprawdę, naprawdę świetny, bo właśnie tak jak mówiłeś, że Robert Downey Jr. mógłby się nam kojarzyć z Iron Manem, mogło być tak, że właściwie nie podążamy za historią, a Matthew Rhys jest mniej znany, on grał w Amerykanach, na przykład takiej serii, Zawód Amerykanin to był, The Americans po angielsku.
Tak, zawód Amerykanin.
Więc on jest mniej znany, z mniej znaną postacią zdecydowanie i uważam, że taką ma też twarz, nie wiem co myślisz, takiego zbitego pieska troszeczkę, ale z dobrym sercem, to znaczy widać po nim, że się naprawdę przejmuje. No to jest świetny aktor. Chciałam jeszcze wrócić do noirowego klimatu, ponieważ ja na przykład strasznie lubię ogólnie noir i ten z lat 50., 40., 50. i ten współczesny, ten neo-noir i właśnie tak włączając ten pierwszy odcinek, tak sobie pomyślałam, że Ja już to wszystko widziałam. Że to jest, że ja już chyba mam dosyć tej kliszy, tych samych postaci, tych samych właśnie zmęczonych detektywów i smutnych pań. Ale wydało mi się coś nowego i świeżego w tej opowieści. To znaczy wciągnęła mnie historia, to jest pierwsza rzecz. I wciągnął mnie właśnie taki ten brudny realizm i taki jakby nowy, nowy sposób opowiadania historii właśnie przez te stare, stare klisze. Co ty myślisz o tym?
Trochę tak jest rzeczywiście, że historia, którą tutaj mamy na ekranie, czyli opowieść, śledztwo w sprawie tragicznej śmierci małego chłopca, który zostaje porwany przez porywaczy dla okupu.
Tak, tak,
Oczywiście porwanie nie idzie zgodnie z planem. No i to wszystko nakręca machinę kryminalno-sądową. Tak naprawdę skupiamy się na bohaterach drugoplanowych, tych wszystkich osobach, które otaczają Perry'ego Masona, bo oczywiście Mason jest najważniejszą postacią, ale wokół niego jest między innymi Della Street, to jest też ważna postać w ogóle w książkach Gardnera, ale tutaj potraktowana zupełnie inaczej.
tak, tak, tak. Jego partnerka, współpracownica, tak.
Tak, tam była raczej podwładną bohatera i też obiektem jego romantycznego zainteresowania.
A,
Tutaj musi skrywać przed światem swój homoseksualizm, jednocześnie ma wielkie ambicje, żeby sama zostać prawniczką
tak. Mm. Tak samo policjant Paul Drake, który jest czarnoskóry w serialu, natomiast w książkach jest białym byłym policjantem, który jest też współpracownikiem i też jest, to jest to samo, co mówisz, czyli jest po prostu wykluczony.
w serialu. Czyli mamy starą jak świat historię plus współczesne podejście, czyli opowieść o wykluczonych, którzy próbują się zmagać, no bo tutaj to chyba nie będzie wielka tajemnica.
Mm.
Największymi czarnymi charakterami są biali, bogaci, heteroseksualni mężczyźni.
No tak i nie. To znaczy moim zdaniem tutaj właśnie to przeciwko czemu się buntuje, przeciwko czemu się w ogóle zawsze noir buntował i pokazy obnażał, to jest po prostu złamany system. I że czytanie tego w taki sposób, że to są biali mężczyźni, jest trochę pójście na łatwiznę, że to jest jednak bardziej problem świata, który dociska i niszczy bohaterów, a nie jakichś poszczególnych osób, ponieważ każda z tych osób, właściwie każdy ten z tych naszych złoczyńców, których tam mamy, on właściwie sam bez systemu on nic nie znaczy. To znaczy i prawda, źli panowie z kościoła i źli policjanci na przykład, oni jedni drugich właściwie kryją.
Nie no, na pewno system prawny też jest jednym ze złoczyńców, ale ten system prawny jest wykreowany i sterowany przez białych heteroseksualnych mężczyzn. Wracamy znowu do tego samego. No tutaj jest też kolejna postać, która ma ochotę wyrwać się z tych pęt owłosionych łap patriarchatu. Jest to siostra Alice, która steruje kultem religijnym w serialu i ona posiada wielu zwolenników, ale jak się okazuje, no Tenże kult ma bardzo bogatych sponsorów, którzy chcieliby, żeby siostra Alice mówiła określone rzeczy, co jej się nie podoba.
Tak.
Chce się wyzwolić z tego wszystkiego.
No tak, ale też siostra Alice jest sterowana przez swoją mamę głównie, którą ją wpycha w różne sytuacje. Co chcę powiedzieć? Że to nie jest jednoznaczne. I że ten świat, który jest tam przedstawiony, to jak w klasycznym noir, nie jest czarno-biały, tylko że ma wiele odcieni szarości. I to mi się właśnie podobało w tym serialu.
No na pewno jest tak, że ten system jest wadliwy i też serial pokazuje, że jeżeli chcemy, aby sprawiedliwości stało się zadość, musimy przekroczyć granice prawa w różne sposoby.
Tak, tak.
Nie będziemy wam tutaj spoilerować, ale na pewno to zwycięstwo, jeżeli ono się pojawia, to nigdy nie jest ono, wiadomo, polane różem.
Jest gorzkie, tak.
Jest sporo, jest gorzkie i wymagające wielu kompromisów.
Tak. Tak. No tak, no właśnie w ostatnim odcinku to mi się bardzo właśnie spodobało, że bo my od samego początku wiemy, kto stoi za porwaniem i kim są naprawdę złoczyńcy, więc to właściwie chodzi bardziej o to w tym serialu, żeby pokazać drogę, nie rozwiązać zagadkę, tylko pokazać drogę do odkupienia.
Drogę do odkupienia.
<laughs> Tak.
Teraz porozmawiajmy być może o tym, jak serial został zrealizowany. Jak wiadomo, kiedy HBO proponuje pieniądze na zrealizowanie serialu, to production value jest wysokie.
No, zdecydowanie.
I to jest porządna produkcja, aczkolwiek mam wrażenie, że tutaj twórcy też nie próbują uderzać w zbyt efektowne tony. Ten świat jest trochę jak główny bohater, jest odrobinę wyblakły, wiadomo, jakby scenografia, samochody, kostiumy, to wszystko jest na wysokim poziomie, ale twórcy nie próbują puszyć się tym światem, że och, zobaczcie, jak pięknie udało nam się zrekonstruować lata 30. Los Angeles.
Tak, zgadzam się z tobą, ale mi się właśnie to podoba, że ten świat jest bardzo gęsty i że jest tam mnóstwo takich scen, które właściwie nie popychają fabuły do przodu, tylko tworzą taki klimat, że tam Perry Mason się na przykład przechadza przez jakieś ulice i tam jest mnóstwo biedy i bezdomni. Jakieś wypatrzyłam pieska z kulawą nogą. <laughs> Tak,
No to też warto wspomnieć, że lata 30. to oczywiście był moment wielkiego kryzysu w Stanach Zjednoczonych, kiedy Stany Zjednoczone być może już wychodziły powoli z recesji, ale wciąż obserwujemy bezrobotnych, którzy podejmą się każdej pracy, aby znaleźć pieniądze dla siebie i swojej rodziny.
tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, i to zresztą widać. I na przykład i po samym bohaterze, który właśnie też się boryka ze sprzedażą swojej farmy, to znaczy nie chce jej sprzedać. I właściwie wszyscy ci bohaterowie muszą iść na kompromisy i to jest właśnie świetnie oddane właśnie też w świecie przedstawionym. Mi się bardzo podobały tak samo zdjęcia, jak i montaż, i kostiumy. No, ja byłam bardzo usatysfakcjonowana oglądając to. Czułam, że tak oglądam coś, co jest przemyślane, coś, co jest dobrze napisane i kawał dobrej telewizji.
Lepiej się tego nie da podsumować. Dobra informacja dla fanów Perry'ego Masona. HBO już zleciło produkcję drugiego sezonu.
No ja się nie mogę doczekać. Strasznie mi się podobał ten serial.
A wy piszcie w komentarzach, czy Perry Mason podobał się także wam. Piszcie również, jakie inne seriale powinniśmy wziąć na warsztat. Dzięki za uwagę.
Do zobaczenia.